Proszę Państwa, metróweczka. Sieci. I to nie byle jaka. Proszę. Andrzej, masz, kurwa, tak się łapie.
<laughs> Czekaj, ja siądę.
Ale mama, big mama. Pomęczymy ją, bo ona tu nam zrobi, kurwa, rozpierdol, no.
Sajgonu narobi, nie? Tak jak tamten.
Patrz. Idzie.
Uśmiech.
Coś pięknego. No, z metr dziesięć.
Nie ma czym zmierzyć, kurde, no.
Z metr dziesięć będzie miała. Ja mam w kurtce centymetr, co nie? Pa, a daleko nie mamy w sumie do auta.
No, będziemy ją męczyć.
Po, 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 po co robi? Bo to nie zmierzyć tego, to będzie aż kurwa przykro.
Męczyć, ty. Tu długi jest, no.
Nie?
Bardziej tu ma, kurde, grzbiet zbity.
Dawaj płyniemy, kurwa, w miarę.
Dobra, wyłączam.
O, człowieku! O kurwa. O jebany mierz, dawaj. Dawaj miarę.
No.
sto dwanaście dzisiaj po jeden. Mama wraca do wody. Cała i zdrowa. Idź, ale bestia, patrz tu. Stoi, no.
Mm.